Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów.
Czy potrzebujesz piętnastu miesięcy abstynencji przed swoim nadchodzącym badaniem psychologicznym M P U w Niemczech do odzyskania prawa jazdy? To pytanie, które pewnie krąży w twojej głowie, bo nie wiesz dokładnie, czy tego potrzebujesz, czy nie. Ale nie martw się, w trakcie tego filmu dokładnie wyjaśnię, jak teraz wyglądają okresy abstynencji, więc obejrzyj całe wideo, aby uzyskać informacje. Faktycznie niektórzy ludzie przed podejściem do M P U muszą udowodnić piętnaście miesięcy abstynencji, aby zdać badanie psychologiczne, ale nie wszyscy i to trzeba zrozumieć naprawdę dobrze. Nie każdy musi udowodnić piętnaście miesięcy abstynencji. Być może słyszałeś coś w tym temacie albo chciałeś zgłosić się na badanie z piętnasto czy dwunastomiesięczną abstynencją i może powiedzieli ci, dlaczego nie zrobisz piętnastu abstynencji. Słabi doradcy mówią tak po prostu, bo chcą, abyś został klientem ich dłużej i żeby z ciebie mogli wyciągnąć więcej pieniędzy. To oznaczałoby zamiast dwudziestu godzin przygotowania na przykład trzydzieści godzin, więc tacy fatalni doradcy zarobiliby na tobie więcej pieniędzy. A prawda jest taka, że te piętnaście miesięcy abstynencji będą potrzebne tylko wtedy, gdy jesteś skrajnym przypadkiem. A ty potrzebujesz doradcy, który przeanalizuje wszystko z tobą, spisze na piśmie, aby powiedzieć, że to u ciebie pasuje albo nie, albo może to wszystko zrozumieć i uchwycić i to wcale nie ma największego znaczenia, jakie miałeś stężenia substancji czy ile promili, to wcale nie decyduje. Przy każdym badaniu psychologicznym biegły psycholog musi ustalić twoją hipotezę. Hipoteza to po prostu zestaw warunków, które musisz spełnić, aby zdać badanie M P U, a każda hipoteza ma różne warunki. Jest hipoteza, dla której nie potrzebujesz w ogóle abstynencji. Jest taka, gdzie potrzebujesz sześciu miesięcy abstynencji. Też jest hipoteza, gdzie potrzebujesz dwunastu miesięcy abstynencji i hipoteza, gdzie potrzebujesz piętnastu miesięcy abstynencji. W zasadzie są tylko dwie hipotezy, które chcę tu poruszyć, alkoholowa i narkotykowa. Istnieją także inne, ale to te są najważniejsze. Im niżej idziesz, tym trudniej lub dłużej musisz spełnić warunki. Hipoteza na przykład dla narkotyków lub alkoholu D lub A cztery oznacza po prostu, że nie występował u ciebie ekstremalny problem i nawet nadal mógłbyś pić alkohol w przyszłości czy palić marihuanę, ale aby nie popaść ponownie w, y, takie przewinienia, w hipotezie D A lub cztery nie musisz dostarczać żadnych dowodów abstynencji, możesz zdać badanie M P U i odzyskać prawo jazdy znacznie szybciej, ponieważ abstynencja nie jest zupełnie wymagana. Jeśli masz hipotezę D lub A trzy, to tak naprawdę nie ma znaczenia, czy to są narkotyki, czy alkohol. Alkohol oznacza, że masz zagrożenie alkoholowe, tak samo D trzy zagrożenie narkotykowe, że byłeś zagrożony zejściem na złą drogę, ale jeszcze się to nie stało. W tej hipotezie sześć miesięcy abstynencji wystarczy do zdania badania, niezależnie od tego, czy miałeś do czynienia z alkoholem, narkotykami czy substancjami chemicznymi. Udowodniliśmy to wielokrotnie, to działa. Kolejna hipoteza, y, D lub A dwa to hipoteza, która świadczy o tym, że miałeś jednak problem z alkoholem czy narkotykami, gdzie spożywałeś je dłużej, inte-, bardziej intensywnie, zmniejsz-, w mniejszych odstępach czasu. Wtedy potrzebujesz dwanaście miesięcy abstynencji, dodatkowo potwierdzenie pomocy terapeutycznej czy terapii lub uczestnictwa w terapii grupowej w sesjach na przykład w Caritas, gdzie jeżeli uzyskasz taki dokument, to ci pozwoli uzyskać to badanie, przejść to badanie pozytywnie. Natomiast jeżeli nie masz ochoty na takie sesje terapeutyczne, możesz robić też piętnaście miesięcy abstynencji. Nie musisz, nie, nie musisz wtedy odbywać podobnych sesji terapeutycznych. Przechodzimy teraz do naprawdę ciekawej historii, czyli hipotezy A lub D jeden. To hipoteza uzależnienia. Oznacza to, że jeżeli zostaniesz do niej przypisany, to tylko dlatego, że byłeś uzależniony, na przykład powiedziałeś, że piłeś alkohol codziennie przez ponad pięć lat lub codziennie zażywałeś narkotyki, wtedy oczywiste jest, że byłeś uzależniony. Lub jeśli powiedziałeś, że zażywałeś przez tak długi czas, na przykład osiem dziesięć lat, to jest to uzależnienie i wtedy potrzebujesz piętnaście miesięcy abstynencji plus potwierdzenie pomocy terapeutycznej lub terapii. Nie ma już na to rady. To dotyczy także tych, którzy zażywali przez więcej niż pięć lat substancji. Oznacza to, że jeżeli na swoim badaniu powiedziałeś, że zażywałeś przez cztery lata z rzędu, możesz jeszcze przejść badanie mimo to z dwunastomiesięczną abstynencją, ale musisz dostarczyć potwierdzenie pomocy terapeutycznej lub terapię, albo zrobić piętnaście miesięcy bez tych dowodów. Przy hipotezie A lub D jeden potrzebujesz bezwzględnie piętnaście miesięcy oraz terapii. Jeżeli musisz właśnie przejść to badanie, tak, psychologiczne, musisz bardzo dokładnie zrozumieć, czym to są te hipotezy i przede wszystkim twój doradca powinien ci je pokazać, powinieneś je sobie przynajmniej się z nimi zapoznać, przyswoić je sobie, przeczytać, a bardzo wielu doradców tego nie robi. Także tutaj osoba przygotowująca może również zdecydować, do jakiej hipotezy zostaniesz przypisany na podstawie rozmów z tobą. Jest pewien zakres, w którym możemy to zmieniać. Oznacza to, że jeżeli osoba może powiedzieć do ciebie, potrzebujesz piętnaście miesięcy abstynencji, hipoteza twoja to A lub D jeden, to inna może powiedzieć, w przypadku twoim nawet można zrobić to na D trzy, A trzy, czyli zagrożeniu narkotykowym czy alkoholowym, czyli możesz zamiast piętnastu miesięcy zrobić to w sześć miesięcy abstynencji. Także to nie jest takie y, oczywiste dla każdej z osób, która Ciebie przygotowuje i to zależy też bardzo od tego, z jaką firmą doradczą współpracujesz, jakie jest ich podejście do tematu, do Ciebie, jak, jak oni chcą Ciebie przygotowywać. To nie jest takie oczywiste, że każda osoba przygotowująca przygotowuje Ciebie tak samo. Absolutnie tak nie jest. Dlatego jest niesamowicie istotne, z kim pracujesz w temacie przygotowania do swojego M P U, jaka to jest firma doradcza, jaką postawę ma wobec Ciebie i wobec ca-, całego tematu. Pod wideo, które właśnie oglądasz, jest link do naszej strony z kalendarzem naszych konsultantów. Kliknij go, on przeniesie Cię na naszą stronę. Tam możesz wybrać dogodny dla siebie termin, w którym nasz konsultant do Ciebie zadzwoni i dokładnie z Tobą omówi sprawę Twojego podejścia do M P U. Wtedy dokładnie dostaniesz wyjaśnienie indywidualnie, jak to działa dla Ciebie i pokażemy Ci, jak możemy skrócić Twoją abstynencję, tak żebyś jak najszybciej mógł odzyskać swoje prawo jazdy.
Tak jak powiedziałem, na dole w tym wideo jest ten link. Jeżeli się zapiszesz z niego, to y, dokładnie przeanalizujemy Twoją sytuację zupełnie za darmo. Jest to niesamowita wartość, którą dostajesz bez żadnych opłat. Y, Serdecznie pozdrawiam i mam nadzieję do usłyszenia. Twój Michał Paluch z firmy doradczej DobreBiuro kropka de.
Dobre biuro, twoje marzenie na wyciągnięcie ręki. Nasza pomoc to droga do powrotu do wolności. Prawo jazdy albo zwrot pieniędzy, niezawodnie działamy. Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów. Dobre biuro, razem dążymy do twych celów. Celów.